Siemanko z samego rana, jestem dalej z Arasem. Dzisiaj działamy i w tej chwili szykujemy wysokość pod beton, czyli ile, Arek, było tego betonu?
15 cm grubo.
15 cm dajemy tego betonu B5, na tarasik wystarczy w zupełności. Zagęścimy jeszcze to, co tutaj mamy. No i jedziemy z kostką brukową. Musimy się sprężać, bo chcemy położyć sobie jak najwięcej metrów. No i tak to działa. Mamy sprzęcik jest i lecimy z robotą. No i co? Dzisiaj tarasik się zmieni. Widzieliście ostatnio, jak były profesjonalnie zrobione schody. Nazwałem odcinek, tutaj też wleci karta, schody do nieba, chyba jakoś tak, już nie pamiętam. Bardzo dużo otwarć było. Jesteście na pewno ciekawi, tak i jak i ja, jak to finalnie wyjdzie, no bo ogród to już jest taka wizytówka całego domu. No co, zrobię go na pewno skromnie, nie będzie tutaj jakichś udziwień, ale wiecie, o co chodzi. Kupiłem 4 lampy, gdzieś je umocuję, tu je dookoła się wrzuci, także zielono będzie, to powinno być pięknie. Dobra, taka wrzuteczka. Widzicie ostatni raz takie coś tutaj. Później zobaczycie, jak już tą kosteczkę będziemy nosić, będziemy ją układać. Arek mierzy od sznureczka.
No, tylko wystarczy wyprofilować, nie? Także nie jest źle. 2 cm do zebrania, jest dobrze.
Sztos. Do następnej wrzuty.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world Blind. Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah.
I jak wam się podobały moje timelapsy? Zasuwamy jak dzikie reksie, 23:40, a my jeszcze mamy tak, najgorsze przed nami, bo musimy włączyć zagęszczarkę, musimy wszystko zagęścić na gumie. Także zostawiliśmy to sobie na sam koniec, ponieważ wiadomo, może ktoś zadzwonić i możemy mieć nieprzyjemności za hałas. A może nie, bo sąsiedzi mnie lubią. Także no trzeba to niestety zrobić, tego czołga jeszcze trzeba odpalić, żeby się beton nie zastygnął. No i co, jeszcze tutaj mam taczkę ostatnią w sumie przywiezioną, będę ją tutaj wysypywał. Nie ma w ogóle szans, nie zdążyliśmy zrobić całego pasa z tej strony.
Latarkę zapalę, może coś w ogóle nawet nie dotknęliśmy. A, już nawet bateria kipa. No ale za to tam mamy zrobić, zrobiliśmy, zostawiliśmy docinki. Ja wam to w dzień pokażę jutro, pewnie jakoś, nie wiem, o 16, 15, ponieważ jestem tak wywalony z butów, że będę spał parę godzin. Normalnie aż źle się czuję, po prostu za dużo wzięliśmy sobie na łeb. No ale jest dobrze, dobra, zagęszczamy, dobijamy co trzeba. Zobaczycie w dzień przy następnej wrzutce, także do następnej wrzuty. Siemano, w tym nowym dniu jakoś kurczę wstałem, powiem wam, 12 godzina, jest połamany cały, ale co, zaraz będziemy działać z Arasem. Aras już tutaj równa prostuje, patrzy, linię, wszystko. Tak jak mówiłem, wczoraj było ciemno, także lecimy teraz. Jeszcze wam nie pokażę, bo chcę wam pokazać tamtą stronę już na gotowo. Będziemy docinać tam, gdzie brakuje przy klimatyzacji, to wszystko. No i co? I tak to jest generalnie. Efekt końcowy wam pokażę później, ale widzicie, jest ogień, jest pięknie, także siła. <laughs> Dobra, to do następnego filmu na efekcie końcowym. Cześć!